Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na rozkład kart na miesiąc lipiec. Sprawdzimy, jak może wyglądać Wasze e, życie finansowe, sytuacja zawodowa w tym miesiącu. E, Tutaj będziemy wybierać cztery karty. Od lewej strony jest to karta najpierw z gramofonem, dalej klepsydra, telefon i sowa. Wybierzcie sobie kartę, która najbardziej do Was przemawia i z tej karty będziecie mieć czytanie. Daję Wam chwileczkę na wybór odpowiedniej karty i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy wybrał swoją kartę, najpierw zaczniemy od karty z gramofonem. Zobaczymy, jak może wyglądać sytuacja finansowa i życie zawodowe w lipcu. Jak może wyglądać Twoja sytuacja finansowa i życie zawodowe w lipcu? Sytuacja finansowa w lipcu. Jak może wyglądać? Czego możesz się spodziewać? Ok. Tutaj na początku karty pokazują więcej pracy, więcej obowiązków. Ym, dojdzie coś jeszcze, ale mimo wszystko tutaj karty wskazują, żeby się, że tak powiem, za szybko nie rozpędzać. Karta dwójki buław mówi o tym, żeby nie wykonywać kroku do przodu. Nawet można wykonać krok do tyłu, żeby się przypatrzeć, żeby na spokojnie wszystko przemyśleć. Karta siły pokazuje, że będziecie mieli w sobie taką dużą wewnętrzną moc. Jeżeli chodzi o stricte zarabianie pieniędzy, to są szanse, są możliwości, żeby te pieniądze płynęły właśnie z innych stron, pod warunkiem właśnie, że nie będziecie działać tak um, bez, bez namysłu, że czasem właśnie lepiej się wycofać. Ale mimo wszystko te karty pokazują, że um, tych tak jakby możliwości zarabiania będzie o wiele więcej, bo tak jak powiedziałam, tu dojdą jeszcze jakieś obowiązki, jeszcze być może jakieś dodatkowe zlecenia. Tak więc y, tych dróg, jeżeli chodzi o y, płynięcie gotówki, będzie o wiele więcej niż mieliście na przykład y, w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o osoby, które szukają pracy, tutaj karty pokazują, że jak najbardziej macie szansę na znalezienie pracy, tym, że musicie się bardziej wykazać, bardziej postarać. Ogólnie jesteście tutaj kar- w karcie siły, czyli macie, macie taką moc, macie taką możliwość, z tym, że nie wszystkie drogi na obecną chwilę, nie wszystkie drzwi są dla Was otwarte. Tutaj karty też pokazują, żeby się właśnie lepiej zastanowić, żeby przemyśleć, żeby być może też za szybko w coś nie wchodzić, ale ewidentnie macie szansę właśnie w miesiącu lipcu znaleźć dla siebie wymarzoną pracę. To teraz sprawdzimy osoby, które wybrały drugą kartę, kartę Z klepsydrą. Zobaczymy, czego Wy tu się możecie spodziewać, jeżeli chodzi o kwestie finansowe i zawodowe w lipcu. Jak może wyglądać Twoja sytuacja finansowa i zawodowa w miesiącu lipcu? Jak może wyglądać Twoja sytuacja finansowa i zawodowa w miesiącu lipcu? Jak może wyglądać? Czego możesz się spodziewać? Ok, tutaj karty nie pokazują niczego konkretnego. Po pierwsze, jeżeli jesteście osobami, które szukają pracy, ewidentnie musicie się wykazać cierpliwością. O tym mówi tutaj na początku karta siódemki monet, czyli czekanie, cierpliwość. Dalej macie kartę umiarkowania, czyli żebyście do tego tak podchodzili na luzie, żebyście potrafili zachować taki balans, żeby to tak wszystko jakby wypośrodkować, to co do tej pory robicie. I karta Giermka Kielichów pokazuje prawdopodobnie Wasze nastawienie do tego, co Was otacza, do tej całej sytuacji, że na przykład szukacie pracy, że jesteście właśnie w roli takich osób poszukujących. Tutaj karta Giermka Kielichów pokazuje, że być może na pierwszy rzut oka sprawiacie wrażenie osoby takiej bardzo zakompleksionej, wycofanej, nieśmiałej, że jesteście osobą, która prawdopodobnie może sobie w czymś nie poradzić. Tutaj bym raczej właśnie starała się zmienić swoje zachowanie. Być może Wy po prostu też tak czujecie, być może nie, nie to, że wszyscy Was tak odbierają, na przykład jeżeli chodzicie na jakieś rozmowy kwalifikacyjne, a jako właśnie takie osoby, tylko że być może to Wy nie czujecie się pewni siebie, swoich kwalifikacji, swoich umiejętności. Tutaj bym właśnie bardziej pokaz- pokazała to, że jestem zupełnie inną osobą. Tutaj karty mogą właśnie pokazywać, że powinniście się tego pozbyć, powinniście być może bardziej uwierzyć w siebie, że jest szansa na znalezienie odpowiedniej pracy pod warunkiem właśnie, że przede wszystkim wykażecie się cierpliwością, odpowiednio, że tak powiem, do tego zdystansujecie i znajdziecie taki mm, balans, taką równowagę w tym, jak postrzegają Was inni, jak Wy się zachowujecie. Karty też mogą mówić o takim wewnętrznym spokoju, żebyście też za bardzo tego wszystkiego nie przeżywali. Jeżeli chodzi ogólnie o kwestie finansowe, tutaj karty też raczej mówią o, przede wszystkim o oszczędzaniu, o tym, żeby się nie spodziewać um, jakiegoś szybkiego wynagrodzenia, jeżeli nawet robicie jakąś, zaczynacie jakąś pracę, która jest jakby waszym hobby i zamierzacie na tym zarobić, tutaj przede wszystkim wskazana jest cierpliwość. Cierpliwość, właśnie taki, taka, taka, taka równowaga, żebyście potrafili się tak zdystansować, jeżeli chodzi o pieniądze, że nie wszystko przychodzi tak łatwo, tak szybko. I tutaj karta Giermka Kielichów też może mówić o kwestiach finansowych, że mm, ewidentnie jesteście kimś takim dopiero początkującym, że być może jeszcze nie potraficie odpowiednio zarządzać pieniędzmi, że właśnie nie potraficie um, tak jakby znaleźć tego złotego środka między wydawaniem a zarabianiem. Tak więc tutaj u Was, jeżeli chodzi o lipiec, też może być dość tak krucho ogólnie, jeżeli chodzi o kwestie jakieś finansowe. I to teraz sprawdzimy trzecią kartę, kartę telefonu. Zobaczymy, czego Wy tu się możecie spodziewać, jeżeli chodzi o kwestie finansowo-zawodowe w lipcu. Jak może wyglądać sytuacja finansowo-zawodowa w miesiącu lipcu? Jak może wyglądać Twoja sytuacja finansowo-zawodowa w miesiącu lipcu? Jak może wyglądać sytuacja? Ok, jeżeli jesteście osobami poszukującymi pracy, tutaj karty mogą wskazywać, że y, macie szansę na znalezienie pracy w branży, w której na przykład już działaliście, y, w miejscu, w którym już kiedyś pracowaliście. Karta szóstki kielichów pokazuje to, co już było, przeszłość. I tutaj szóstka mieczy mówi o tym, że to powraca. Tak więc macie szansę na znalezienie pracy w branży, tak jak powiedziałam, w której już pracowaliście, w miejscu, w którym już pracowaliście, poprzez osoby, które już znacie z przeszłości. I tę pracę możecie otrzymać właśnie albo znaleźć właśnie w sposób zdalny. Możecie właśnie ją wykonywać w sposób zdalny. Tak więc tutaj ewidentnie jest to bardzo dobry miesiąc dla osób szukających pracy, pod warunkiem właśnie, że cofniecie się do tego, w czym jesteście tak naprawdę bardzo dobrzy, w, w, w tym, co już umiecie robić i kontaktują się być może właśnie z osobami, które znacie. Jeżeli chodzi ogólnie o kwestie finansowe, tutaj karty pokazują, że mogą się zdarzyć jakieś nowe wydatki, może właśnie coś z przeszłości powróci do Was, jakaś, jakaś nie, jakiś niezapłacony rachunek, ym, mogą być jakieś większe wydatki właśnie na dzieci, może będą jakieś wyjazdy y, Waszych dzieci. Tutaj karty też mogą mówić o tym ogólnie, że jeżeli chodzi o pieniądze, może się zdarzyć właśnie jakiś nowy sposób na zarabiania tych pieniędzy. I te pieniądze możecie właśnie zarabiać poprzez internet, możecie zarabiać je drogą zdalną, możecie je zarabiać właśnie w branży powiązanej z dziećmi, możecie je zarabiać w branży powiązanej jakby z przeszłością.
Wiem, że to tak ogólnie brzmi, ale tak trudno mi teraz e, wymyślić, co karta szóstki kielichów może przedstawiać, bo to może być, tak jak powiedziałam, jakaś branża e, powiązana z dziećmi, branża powiąza-, powiązana z przeszłością, z tym, co kiedyś e, było, czyli tu może być nawet fotografia, prawda? Bo fotografia jest tako, taką, taką branżą, którą się robi w danym momencie, ale jeżeli już patrzysz na efekt końcowy, czyli na tę fotografię, to to już było, czyli to się już wydarzyło jakiś czas temu, czy to było, było zdjęcie zrobione przed sekundą, przez, przed pięcioma, dziesięcioma minutami, to w każdym, w każdym razie ta sytuacja już była, czyli jest tak jakby powiązana z przeszłością. Tak więc tutaj, jeżeli chodzi o osoby, które wybrały kartę telefonu, no ewidentnie jest szansa na znalezienie i pracy, jest szansa na jakieś dodatkowe źródło dochodu, na coś całkowicie nowego. To teraz jeszcze tylko osoby, które wybrały kartę sowy. Zobaczymy, czego Wy się możecie spodziewać, jeżeli chodzi o kwestie finansowo-zawodowe. Jak może wyglądać sytuacja finansowa w lipcu i życie zawodowe? Jak może wyglądać Twoja sytuacja finansowa i życie zawodowe w lipcu? Czego możesz się spodziewać? Jeżeli chodzi o osoby, które wybrały czwartą kartę, to te karty od razu pokazują duże pieniądze, duże pieniądze z zagranicy, z daleka, ale również kartę Królowej Mieczy, czyli kartę symbolizującą jakąś urzędniczkę. Coś będzie załatwiane lub ta kobieta po prostu jest osobą z daleka. Ym, jakieś spadki, jakieś dobre inwestycje. Ym, tak więc no tutaj ewidentnie ym, Was w lipcu czekają, ym, tak jak powiedziałam, duże pieniądze, duże pieniądze, których być może się nie spodziewacie, duże pieniądze płynące do Was z daleka, które możecie otrzymać nawet od jakiejś tak zwanej cioci z Ameryki. W każdym bądź razie będziecie usatysfakcjonowani, jeżeli chodzi o właśnie o kwestie materialne. Jeżeli jesteście osobami szukającymi pracy, tutaj też mam wrażenie, że macie szansę na znalezienie bardzo dobrze płatnej pracy, z tym, że ta praca może właśnie być w jakiejś zagranicznej korporacji, może się wiązać z jakimś wyjazdem za granicę, może się wiązać właśnie tak jakby ym, pracą dla osób z zagranicy. Na przykład jesteście tutaj w Polsce i pracujecie, obsługujecie klientów właśnie z zagranicy, pod warunkiem właśnie, że wykażecie się przede wszystkim swoją inteligencją, swoją wiedzą, że to będzie na pierwszym miejscu brane pod uwagę.
Lub też po prostu karta Królowej Mieczy może przedstawiać jakąś Waszą znajomą, która Wam może pomóc właśnie w znalezieniu tej pracy. Tak więc jeżeli chodzi o osoby, które wybrały czwartą kartę, no to ewidentnie same super sytuacje mogą Was czekać, jeżeli chodzi o kwestie czy finansowe, czy też zawodowe w miesiącu lipcu. Tak więc to tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was na kolejne. Pa, pa!